Malarstwo, grafika, tkanina, wycinanka, fotografia, ikona, plakat, sztuka ludowa, rękodzieło, zielarstwo, krajobraz warmiński – to wszystko można było zobaczyć od 20 do 23 września w gminie Jonkowo na szlaku wystaw Sztuka w obejściu. Owo obejście ma tu podwójne znaczenie. Do udziału w projekcie jego pomysłodawca, Teatr Wiejski Węgajty, zaprosił stowarzyszenia działające na tym terenie.
Po raz pierwszy coś takiego myśmy spróbowali zrobić, żeby rzeczywiście było współdziałanie, żeby wykorzystać tą potencję, która tutaj jest, do właściwie takiego współprowadzenia, prawda? Mówię o tym bez przesady, że rzeczywiście jest szereg ośrodków, które jakby stanowią, każde z nich jest jakimś centrum, prawda? Także nie ma tutaj jakby jednej publiczności też, nie ma jednej sprawy. Tu się wiele spraw po prostu spotyka, nakłada ze sobą. I właśnie pomysł jest taki, że to obejście jako takie jest jakby centrum świata, prawda? Że tam się wszystko może wydarzyć. Może to przesada, jak mówię, centrum świata, ale przynajmniej świata artystycznego. Bo jest chyba taki moment w sztuce, że to, co jest bliskie człowiekowi, w jakiś sposób się liczy i też ma znaczenie w skali globalnej.
Wystawy odbywały się równocześnie w 8 miejscach w okolicach miejscowości Węgajty, Pupki, Gotki i Nowe Kawkowo.
Sztuka w obejściu istnieje na rozmaite sposoby. To są jakby rzeczy z pogranicza sztuki plastycznej, teatru, rzemiosła, sztuki krajobrazu, filmu, też rolnictwa właściwie w jakimś zakresie. To są właśnie te wszystkie dyscypliny.
W projekcie Sztuka w obejściu chodziło też o to, by miejsca, gdzie sztuka jest prezentowana, próbować właśnie obejść, a jeśli objechać, to rowerem.
Przede wszystkim chodziło o widza, żeby widza zaprosić do aktywnego działania, do obecności, prawda? Przede wszystkim, żeby wyjechać w teren. No właśnie, może samochodem, bo to jednak są spore odległości, ale też na rowerach, takie było zaproszenie. Tutaj przyjechała z Olsztyna wypożyczalnia rowerów i przez te pierwsze dni przynajmniej były grupy rzeczywiście, które jeździły na rowerach. I to jest piękny pomysł.
Aktywny udział widzów w projekcie polegał nie tylko na tym, że do miejsc, gdzie sztuka była prezentowana, musieli dotrzeć. Mogli też aktywnie uczestniczyć w przeróżnych wydarzeniach artystycznych, które się w tych miejscach działy.
W tych różnych miejscach, domostwach urządzonych jako atelier, jako pracownie, były warsztaty, były jakieś propozycje, na przykład Poznania tego, czym jest filc praktycznie, jaki to może być świetny materiał, zwłaszcza że idzie zima, że na przykład warto zrobić rękawiczki sobie z filcu. I to jest chyba materiał przyszłości, o czym ja się sam dowiedziałem tutaj też.
Uczestnicy projektu mogli też wziąć udział m.in. w warsztatach ceramicznych, pieczenia chleba, pisania ikon, wycinanki tradycyjnej i nietradycyjnej. Było w czym wybierać.